No, pierwsza pętla wypadła dla nas pozytywnie, jesteśmy mile zaskoczeni, auto prowadziło się dobrze. Ja myślę, że troszeczkę na pierwszym odcinku się wystraszyłem, bo temperatura poszła do góry i jechałem tak bardziej asekuracyjnie ten pierwszy odcinek. Wiadomo, testujemy hamulce, skrzynię, ale już w drugim odcinku trochę żeśmy przyspieszyli. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie jest wszystko w porządku. Jeżeli chodzi o tempo, to jesteśmy bardzo zadowoleni. Myślę, że na razie nic nie będziemy poprawiać. Jedziemy swoje, najważniejsza jest meta. Wiadomo, że testujemy, sprawdzamy auto. Oczywiście trochę gdzieś tam nas kusi, żeby przyspieszyć, ale pilot upomina, żeby jechać jednak bardziej zachowawczo. Na Rzeszowskim łatwiej boka zapiąć. Wydaje mi się, że było Fiatem, był jednak lżejszy. Mamy dosyć dobre opony założone. Na jednym odcinku był taki parking, nawrót, spróbowali żeśmy, no ale jednak guma mocno klei, więc obawiam się, że nie będzie łatwo Polonezem zapiąć boka.